Cześć kochani i witam Was w kolejnym luźnym odcinku na moim kanale. Przepraszam, jeśli będę zamulać, ale jestem wykończona lekcjami. Dobra, pozdrawiam serdecznie Sign Sweet Heart. Jaki odcinek dziś nagrywasz, bo jesteś super, a nic, taki luźny. Pozdrawiam oczywiście Cię bardzo serdecznie. Pozdrawiam wszystkich. Nie no, moja ortografia górą, po prostu górą. Dobra. Zobaczmy, czy ktoś mi napisał. Pozdrawiam Ety. No to mm, pozdrawiam również. No i witam Was w kolejnym luźnym odcinku na moim kanale. Jest super prezent, no tak, dziękuję bardzo tutaj za prezent. No dobra, więc y, może chciałabym Wam pokazać takie bardzo ładną rzecz, która jest w sklepie. Jaki kanał masz w statusie Kruszwilka M S P, ale jak nie widzisz, no to Ci już napiszę. Um, Kruszwilka M S P. O, dziękuję. Dziękuję za suba. Dziękuję za subiczka bardzo serdecznie. I no w ogóle w nowym motywie e, najładniejsza jest ta koszulka, o, już mówiłam. Ale reszta jest totalnym cringe'em. A w ogóle chciałam Wam jeszcze pokazać takie bardzo ładne włoski, mm, które e, pasują praktycznie jakby do wszystkiego i myślę, że taka osoba bez V I P-a, z małą ilością Starcoins może je kupić i cieszyć się bardzo ładnym wyglądem, ponieważ naprawdę jak według mnie bardzo ładnie do wszystkiego pasują. No może nie, nie, nie do każdego looka, ale myślę, że do większości tak. I tu są włoski za czterysta S C i wyglądają bardzo słodko, a ja lubię takie słodkie rzeczy wyglądające i naprawdę supcio. Jak dobierzecie do tego, nie wiem, jakieś jeszcze kocie uszka, em, albo kocie uszka, albo nie wiem, coś takiego, to będzie to wyglądało trochę jakby z tym dziwnie, ale na przykład z takimi różkami lub y, na przykład z y, kokardą piksel, no z pikselkiem tak, y, w sumie pasuje z pikselkiem. Nie wiem, na przykład z takim czymś, no to zbytnio też nie, ale e, z niektórymi e, dodatkami naprawdę ładnie pasują. Sorka e, za wszystko, a no, no nic się nie stało. Nic się nie dzieje, spokojnie, każdy w życiu popełnia e, błędy. Wylosujmy jedną osobę, e, której damy prezencik, a dziś tym szczęśliwcem będzie E, osoba z V I P-em Laska jeden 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 dwa trzy. I serio, nie wiem czy zaraz, ale za chwilę powinnam wrzucić tutaj do montażu muzykę kamerzysty najnowszą nutę i serio, jak ja to oceniam, to to jest mega. Jak, jak dla mnie najlepsza, najlepszy hit ze wszystkich. Oprócz oczywiście Szarych Bloków, bo to była taka mega życiowa piosenka i mi się to serio podobało. Teraz jeszcze Kosmos trzydzieści dziewięć serdecznie pozdrawiam. Mm, miałam ci dać grafa, ale z racji tego, że nie mogę ci dać grafa, to mm, za chwilkę cię zasubujemy na YouTubiku, YouTubiku. Dobra. E, nie no, pieska ci nie damy. Damy ci taką koszulkę, w sumie może być nawet. Dobra. No to teraz y, może wylosujemy jedną osobę, której zrobimy luczka, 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 luczka. I tą osobką jest Lila pięć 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 jeden zero trzy. W ogóle ja mam trzynasty poziom i, i nie mogę wbić piętnastego, boże czternastego. Yy, przepraszam, ale to jest odcinek jakby coś to dwanaście, trzynaście plus lub jedenaście plus. Masz dziewięćdziesiąt subskrypcji na kanale, O M G! Serio, nie wiedziałam, na sto subskrypcji lo-, robię wam na co, y, los, loso na coś. Serio, jako po prostu nagrodę, bo... Yy, O M G, nawet w ogóle nie wiedziałam. Super, że po prostu mam takich sobie ludzi i mam tyle subskrypcji. Zrobimy sobie taką emotkę. Lubię tą nutę. Y, masz mało włosków, więc wybierzemy te. Dobra. Może być maska. A choć nie wiem, czy to będzie pasować w ogóle do tego. No dobra, teraz nawet jakoś pasuje. Dobra, dam z pepiegi jeszcze, albo nie, tatuaże lepsze. Dałam ci dziewięćdziesiąt złotych, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo serdecznie, ale nie będę tak odpisywać po każdej wiadomości, bo serio to już jest wnerwiające trochę, jak ja nie mogę nawet zrobić luczka. Sorry, ale nie masz tu takich jakby rzeczy, z których bym mogła zrobić naprawdę ładnego luczka. Dobra, zrobimy z tym takim. No, wszystko ostatnią noc. Dobra. Mm. I możemy wziąć to albo lub jakąś ładną koszulkę. Nie wchodzi, nie wiem co ty masz teraz na sobie. Dobra, możemy zrobić takie.
Dobra. I to moja ulubiona emotka teraz. W ogóle teraz powinna znów wlecieć jakaś piosenka komentar- ko- kamerzysty, jeszcze nawet nie wiem, jaką zmontuję, ale nie wiem, czy zrobię do tego filmu miniaturkę, bo w sumie nie umiem robić miniaturek, wiecie, no tak, profesjonalna youtuberka. Dobra, teraz wylosujemy jedną osóbkę, której, uwaga, wpiszemy się do księgi gości. Więc, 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 yy, tak zrobię zaraz odcinek, znaczy zrobię odcinek na sto, na sto subskrypcji. Bo na dziewięćdziesiąt, e, to jak tak wyrównamy do stu, to zrobimy. Na sto tysięcy mm, będzie jakiś mega, mega specjał. E, tak, e, zrobię na e, sto. W ogóle z każdego dnia, może subów, z każdym dniem staje się lepsza i w ogóle nie ma żadnego wpisu i po prostu zyskuję nowych e, widzów. Okej, subcio, osóbka. E, dziękuję za wszystko i po prostu polecam. Okej, no to teraz... Aha, damy jeszcze moją animkę, oczywiście. Boże. E, I to jest trzydziesty zero trzeci dwa tysiące dwudziesty. Aha, kropki nie dałam. Ja zawsze się jakby podpisuję datą i mam lagi, tak wiem, dobra. Aha, czyli ja już... Yy... Aha, wpisałam się trzy razy. Fajny bug na M S P, fajny bug. A przy okazji możemy ci jeszcze zrobić... Albo w sumie już robiłam luczka. Więc kochani, jeszcze pójdziemy sobie na czacik i będziemy kończyć odcinek. Ile ja już w ogóle nagrywam? No siedem minut, to taki luźny odcinek to zwykle tyle trwają. Choć już nie wiem, co robić na tych luźnych odcinkach, bo ja nie mam normalnie pomysłów. Aha, jeszcze wam jedną dziwną osóbkę pokażę. Ale to pierw sobie pójdziemy na diament kawiarnia. Dobra. Napiszę, może nagrywam, może ktoś powie hej, o ty i zyska prezent. E, o co tutaj chodzi? To działa, ty, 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 ty. Okiś, slajk, proszę cię. Ja teraz nagrywam luźny odcinek, a ty mi przesyłasz... Y... Dobra, to pierw wam pokażę dziwną osóbkę, bo na czacie mi się całe M S P zlaguje, więc ta osóbka nazywa się... Y, mam dla was dwa, dwóch hakerów dzisiaj. Y, pierwsza osóbka to The Cult i to jest hakerka, która hakuje do dziś. Najdziwniejsze jest w tym to, że kiedy zaprosisz ją do znajomych, będzie ona ci przyjmie i będzie y, ci aktywna cały czas, tak jak Pixie bądź Zack Sky. A co ona ma w statusie w ogóle napisane? Bo nie wiem. Status mi się, status mi się nie pokazuje, więc jeszcze raz wyszukamy.
Ona nadal hakuje, więc e, chrońcie się, tak. Znaczy, ja tak średnio wierzę w hakerów, ale mm, trochę tak. Mommy won't help you now. The cult. Mamusia ci już nie pomoże. Aha, fajne. Spoko. Dobra, teraz kolejna dziwna osób osóbka, czyli e, D. Demon tak chyba było? The Demon, The Devil? Czyli to demon, to diabeł? Dobra. I jest to hakerka, która zresetowała sobie nazwę. I teraz ma coś napisane nawiedzony przez demony. Aha, czyli taki typowy, typowy, typowy taki hakerski ten. E, dobra, co było? Don't be afraid to go farther, come closer, you are already in heaven. Typowy tekst ściągnięty z tłumacza, fajnie. Dobra. Mamy, mamy jakieś wpisy w... Y, no właśnie ja... Ostatnio mi się ktoś wszedł na konto i napisał w księdze gości tej osoby, nie wiem. Ale to pewnie ktoś robił żarty albo serio, bo serio Jamie wylogowały. Ma luki, ma jakiegoś luka. Heaven, niebo. Spoko. Spoko, jesteś w niebie, no fajny look. Ze starego kreatora chyba postaci M S P. Generalnie tutaj nic nie ma. Na biografii też nie, więc nie ma żadnych awards praktycznie i w liście życzeń ma dwie rzeczy, czyli coś takiego za czterysta dwadzieścia pięć i czterysta siedemdziesiąt pięć. Generalnie dziwna osoba, ale nie wiem, czy haker. Skakanka. Pozdrawiam, bo to jest moja koleżanka, znaczy B F F generalnie. Yy, pozdrawiam i nagrywam. To teraz, to tobie możemy jeszcze dać prezent. Tak wyjątkowo. Oczywiście dla każdego będę robić wyjątki na każdego odcinek, więc się nie martwcie, spokojnie. I jak mnie zaraz zaczniesz błagać o dripa, to serio nie wytrzymam, bo już mam tego dosyć, jak ludzie mnie błagają o dripka. Więc co by ci tu dać? Możemy ci dać, widziałam taką mm, bluzeczkę, którą tutaj widziałam. Tylko nie wiem, gdzie ona jest. O, tutaj mamy jakąś, dobra. Dajmy ci, bo w sumie zbytnio ładnie, no w sensie masz... Pozdrawiam cię serdecznie. Dziękuję. Ja ciebie też.
Chcesz być moją najką? No dobra, no dobra, zrobię wyjątek, ciebie przyjmę. Y, usuniemy cię z tego konta i będę na tym koncie, bo skakankę usunęłam, bo to jest jej drugie konto. Generalnie jak ktoś da jej dripa, to ja się odwdzięczę za nią, no tak. Jak to ja. I demon dwa tysiące dwudziestego roku, czyli gość, który chodzi po czatach i robi sobie jaja. No więc ja już będę, kochani, kończyć. Mm. Więc to by było na tyle. I widzimy się w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek na pewno będzie jakiś inny i nie tylko luźny. I tak na zakończenie to castingu dalej nie przywrócili, nie wiem czy przywrócą. Tutaj również bardzo dziękuję za grafa, ponieważ to jest mega pomoc do czternastego levelu. Okej, dziękuję za grafka, to mega pomoc do czternastego levelka. Więc ja już się z wami żegnam i życzę wam em, owocnego i wytrzymującego, żebyście dali radę w roku szkolnym przez, przez lekcje online, żebyście nie wysiedli tak jak ja dzisiaj, że ledwo nagrywam ten odcinek. A Majeczce jest smutno, no mi też jest smutno, bo, bo ja już po prostu już nie mogę, bo jest tyle nauki, więc ja się już z wami żegnam i naprawdę życzę wam, żebyście wytrwali w tej nauce i dobili mi sto subów, więc sorry za odgłosy w tle, ale mój kajtek, w sensie pies wrócił z pola i zawsze się musi wydrzeć. Więc ja już kończę i pa pa!